Autopromocja. Podcast powstał w ramach akcji Życie zawodowe – Rozmowy o pracy. Czytaj więcej na wysokieobcasy kropka pl ukośnik życie zawodowe.
Wysokie Obcasy. To jest czas na podcast.
Dzień dobry Państwu, przy mikrofonie Anna Dudek, kolejny podcast Wysokich Obcasów przed nami, a dzisiaj rozmawiamy o tym, co biznes ma do zaoferowania kobietom, a kobiety biznesowi, wielkiemu biznesowi. Do rozmowy wraz z wydawczyniami podcastu Urszulą Pieczek i Martyną Turską zaprosiłyśmy panią Joannę Kępczyńską, członkinię zarządu E O N Polska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mam przed sobą pani bio i jest ono imponujące. Nie będę czytała całego, bo nie mamy tyle czasu, ale tak, karierę na rynku finansowym rozpoczęła pani od stanowiska specjalisty do spraw rynku terminowego. Następnie piastowała pani stanowisko maklera papierów wartościowych oraz menedżera projektów strategicznych. Jest pani absolwentką S G H, ale także rozmaitych innych kierunków na rozmaitych innych uczelniach wyższych, między innymi w Londynie. Wiem, że pominęłam dużo informacji, ale to dlatego, że to jest po prostu, proszę Państwa, bardzo dużo informacji. I teraz tak, wspomniałam o wielkim biznesie, ale mam przed sobą dane i wynika z nich, że około trzydzieści procent tylko zasiada w zarządach spółek publicznych w Unii Europejskiej. I to są dane, które nie są bardzo dobre, ale i tak lepsze od tego, co się dzieje w Polsce, bo w Polsce ta sytuacja wygląda o wiele gorzej, tylko ponad siedemnaście procent pań zarządza dużymi firmami. Na sto czterdzieści spółek giełdowych tylko trzy kobiety pełnią funkcję prezesek i bardzo rzadko, bardzo wolno rośnie ich udział w zarządach. Mamy wprawdzie dyrektywę, z której wynika, że to musi być czterdzieści procent, dyrektywę unijną. Firmy, które nie będą się stosowały do tych nowych przepisów, będą płaciły kary, więc z pewnością ten udział kobiet w zarządach i na stanowiskach tych najważniejszych, kluczowych będzie rósł. No ale właśnie, pani jest jedną z tych kobiet, z tych niewielu procent, które zarządzają, które są, zajmują najwyższe stanowiska. Ja się zastanawiam, czy w trakcie tej drogi na szczyt i w trakcie wspinania się po szczeblach kariery miała pani takie momenty zwątpienia, kiedy wątpiła pani w siebie, w swoje możliwości, w swoje umiejętności?
Znaczy, ja, ja generalnie jestem taką osobą, która jest pewna siebie, więc y, takich momentów, o ile nawet były, to one były naprawdę takie marginalne i powiedziałabym takie typowe chyba dla każdego i to nie jest związane z moją płcią. Więc jakby ta cała pewność siebie jakby towarzyszy mi od, od, że tak powiem, od dzieciństwa. Natomiast miałam bardzo dużo momentów, gdzie mimo tej pewności siebie i takiego przekonania, wydaje mi się też uzasadnionego, że do czegoś się nadaję i, i jestem w czymś dobra, jednak spotykałam jakieś tam przeszkody na swojej drodze zawodowej. Także wydaje mi się, że to nie leżało we mnie, ale bardziej, bardziej w tym świecie zewnętrznym.
Co na przykład y, utrudniało Pani tę wspinaczkę, o której rozmawiałyśmy, rozwój zawodowy?
Ja generalnie przecieram szlaki, powiem tak, dlatego że o ile, o ile na tej mojej ścieżce zawodowej to na takim poziomie liderskim, niskim menedżerskim, to um, w firmach, w których pracowałam, i tak wydaje mi się, że tak jest w Polsce, to ta reprezentacja kobiet jest bardzo dobra, tak? I ta, ta relacja jest bardzo zdrowa, nawet u nas w firmie jest to pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent, to o ile jeżeli ma się wyższe aspiracje, to jakby jest coraz trudniej, bo ja na przykład stanowisko, które w tej chwili obejmuję, ono było wcześniej objęte przez mężczyznę i wyłącznie w zarządzie byli mężczyźni. Także ja byłam taką zawsze osobą, która przebijała gdzieś jakieś takie stereotypy, czyli byłam tą pierwszą i musiałam jakby walczyć też trochę z tym takim otoczeniem, które gdzieś tam miało pewne obiekcje, żeby na przykład wypromować kobietę, albo że teraz jakby to stanowisko, które od wieków było zajmowane przez mężczyzn, albo w ogóle w branży, która jest zdominowana przez mężczyzn, jakby stanowisko zajmie kobieta. I ja zrobiłam takie dwa główne, takie, takie pamiętam, takie dwa kroki milowe, gdzie było to szok jakby dla, dla organizacji. Jeżeli w momencie, kiedy ja objęłam stanowiska, to było pierwsze, kiedy poszłam na bardzo takie eksponowane stanowisko do, do spółki generacyjnej, która zajmowała się produkcją energii elektrycznej. Tam były i, i elektrownie na węglu kamiennym, brunatnym, jądrowe. I ja objęłam stanowisko też oczywiście po mężczyźnie i nie dość, że byłam jeszcze kobietą na bardzo eksponowanym stanowisku, to jeszcze byłam kobietą z Polski i pracowałam w Niemczech. I to było też takie bardzo trudne i tutaj też trzeba było bardzo dużej pewności siebie. I powiem szczerze, że to otoczenie nie, nie pomagało tak jakby, żebym, żebym ja mimo tej mojej kwalifikacji, którą miałam, wydaje mi się, dobre i szczerze mówiąc, jakaś komisja też stwierdziła, że jestem najlepsza z, z puli kandydatów, która była y, y, głównie męska. Tak jakby to środowisko jakby też miało pewną taką niewiarę w to, że, że ja to osiągnę. I to stanowisko, które mam obecnie, również było wcześniej zajmowane przez mężczyznę. I też mój proces rekrutacyjny, powiedzmy sobie szczerze, trwał dłużej niż standardowo. I to jest jeden z takich, takich właśnie momentów, gdzie zauważamy, że coś jest nie tak, gdzie proces, który w każdym innym przypadku, ja bym nawet powiedziała, gdyby startował mężczyzna, byłby, by poszedł jak na maśle, jeżeli jest się, nie wiem, dobrze przygotowanym, spełnia się wszystkie kryteria i, i są szefowie, którzy mówią, okej, to jesteś, jesteś najlepszy, najlepsza. Trwałby inaczej, były standardowo przebiegały inaczej. W moim przypadku rzeczywiście te dwa takie kroki przebiegały trochę dłużej Ja nawet w Niemczech to byłam, to byłam nawet, miałam interwiu ze związkami zawodowymi, czy ja na pewno umiem mówić po niemiecku. Także to są takie te rzeczy, które się napotyka w tej karierze, kiedy się przebija te szlaki, kiedy się przeciera te szlaki, jest się jedną z pierwszych.
A czy tego typu przeszkody, pani to bardzo delikatnie nazwała niewiarą, ja użyłabym innego słowa, ale zostańmy przy niewierze. Czy to powoduje frustrację, czy potęguje determinację?
No pierwsze oczywiście, pierwsze takie uczucie to jest uczucie frustracji, tak? Bo zdajemy sobie sprawę, ja sobie zdawałam sprawę, że coś idzie nie tak. Jak patrzyłam na, na fakty, starałam się patrzeć chłodno, no to wydawało mi się, że reprezentuję wszystko, co dla tego stanowiska jest potrzebne. A mimo wszystko gdzieś tam w tle biegną jakieś procesy, które są niestandardowe, które albo próbują to opóźnić, albo próbują tą decyzję zmienić. I powiem tak, ja zawsze mam na początku frustrację, natomiast ja bardzo szybko przechodzę do planu działania, okej, to co w takim wypadku? I ja mam taką zdolność też planowania scenariuszami. To znaczy ja zawsze widzę więcej niż jeden scenariusz. I mnie nie przeraża to, jeżeli dany proces, tak jak on biegnie w tu i w teraz, przebiegnie nie tak, jak ja bym chciała, dlatego że ja już mam po prostu plan A i plan B i ja żyję tymi planami, że one są gdzieś tam, gdzieś tam w tle, a ta, też pewność siebie moja pomaga w tym, że no to nie ma problemu, no to jak ten plan A nie wyjdzie, to, to wyjdzie B lub wyjdzie C. Także ja miałam też takie ciekawe sytuacje, muszę powiedzieć. Na przykład, no, no powiem to tak, powiem tak już tak, tak przykładowo, jak, jak aplikowałam do, do Niemiec i rzeczywiście wygrałam tą rekrutację i przeszłam nawet pozytywnie tą interwiu ze związkami zawodowymi i stwierdzili, że ja chyba rzeczywiście jednak umiem mówić po niemiecku. To miałam taki moment, gdzie w ostatniej chwili, a to zawsze w takich <laughs> firmach wewnętrznie się robi czasami na ostatnią chwilę, jakby dział personalny zadziałał tak bardzo proceduralnie, wszystko zgodnie z procedurami, tylko nie zauważył, że ja jednak przychodzę z innego kraju i są pewne różnice w wynagrodzeniu i zastosował wobec mnie pewne takie mechanizmy, które funkcjonują w ramach danego kraju, czyli jakieś takie limity podwyżek i tak dalej, które oczywiście w moim przypadku były niewystarczające. Ja sobie zdałam z tego sprawę, że jakby oferta, którą dostałam, szczerze mówiąc na trzy dni przed rozpoczęciem mojej pracy, ona jest niewystarczająca i z moich informacji też było, że to jest trochę poniżej tego, co się płaci na tym stanowisku. I muszę powiedzieć, że też miałam takie, taką frustrację najpierw z tego, że dlaczego to się dzieje. Ja bym nawet to powiedziała, że to były takie elementy dyskryminacyjne, chociaż one nie były intencyjne. Tak, to było zupełnie, to było działanie według schematów, jakby nikt nie miał złych intencji, no ale tak wyszło w sumie. I miałam taką sytuację, która wzbudziła frustrację, ale potem mówię, no nie, no zaraz, znowu, to, to, no to co się stanie? No to ja mogę zrobić to i to i to. I rzeczywiście podziałałam scenariuszami, mając gdzieś te scenariusze gdzieś tam w tyle głowy, ja po prostu z tej, z tej pracy zrezygnowałam na trzy dni przed jej startem.
Podziękowałam bardzo, ale powiedziałam, no, że tutaj niestety nie, nie są to angaże oczywiście, które dadzą mi się jakby w tych warunkach, które, gdzie ja mam oczywiście i wyższe koszty i, i pracuję za granicą. I to było bardzo ciekawe doświadczenie, muszę powiedzieć. To było takie, ja też jak rozmawiam często z młodymi kobietami, to podaję ten przykład na taką, taką postawę, która rodzi się z frustracji, ale przeradza się w takie, taką determinację, w taką pewność siebie, mogę zrobić to, a jeżeli to nie wyjdzie, to zrobię coś innego i w pewnym sensie też przeradza się w taki brak aprobaty dla takiej sytuacji, czyli my wykazujemy, my pokazujemy tym samym, że nie, nie ma akceptacji, nie ma zgody na takie zachowania i przez to też trochę, i tu znowu zareferuję do tego mojego przecierania szlaków, pokazujemy jakby, wychowujemy też organizację, że pokazujemy tutaj, tu jest granica, jakby tu jest stop, tak nie wolno, tak? I tak, ja, ja, to jest moja granica i dalej, dalej proszę, proszę jej nie przekraczać. Także to też jest w pewnym sensie też takie wychowanie tej organizacji. Zresztą bardzo dobrze się ta sytuacja skończyła, bo muszę powiedzieć, o ile dział personalny był zaskoczony reakcją młodej, stosunkowo młodej kobiety z Polski, która coś tam mówiła po niemiecku, ale była to kobieta z Polski, idąca na bardzo wysokie eksponowane stanowisko w przemyśle wydobywczym i, i generacyjnym, to finalnie management tej firmy stwierdzi, mówi, kurczę blade, to jest właśnie taka osoba, której potrzebujemy. Bo jeżeli ona tak walczy o siebie, o to, co będzie miała, o, o, o w ogóle swoje stanowisko, o swoją pensję, to ona tak samo, tak samo, z tą samą siłą będzie walczyła o naszą firmę. I dokładnie takich menedżerów potrzebujemy w tym momencie.
Czy w tym całym procesie, bo to jest świetna, świetna anegdota, która pokazuje, że właśnie to jest klucz do zmiany, stawianie granic i walka o siebie, prawda? O to, co jest dla nas ważne, o rzeczy, z których nie jesteśmy w stanie zrezygnować i nie chcemy rezygnować. Ale ponieważ wspomniała Pani, że to rzeczywiście jest środowisko, które jest bardzo mocno zmaskulinizowane, to środowisko tego wielkiego biznesu i nieco mniejszego zresztą też, to jest takie, jest takie zjawisko, które nazywa się po polsku paniaśnieniem. Świetnie i brawurowo opisała je Rebeka Solnit w książce Mężczyźni objaśniają mi świat. To jest taka sytuacja, w której mężczyźni, nawet jeżeli zajmują niższe stanowiska, są gorzej wykształceni, mówią w mniejszej liczbie języków niż my, zwykle mają takie poczucie, że wiedzą jednak lepiej i właśnie objaśnią nam świat. Ono jest bardzo mocno zakorzenione w naszej zresztą głęboko przecież patriarchalnej kulturze i społeczeństwie. Zastanawiam się, czy to miało miejsce właśnie podczas Pani drogi zawodowej, albo może wciąż ma miejsce, kiedy to rzeczywiście mężczyźni uważają, że nawet jeżeli właśnie mają mniejszą wiedzę czy doświadczenie, że oni jednak opowiedzą Pani na przykład o Pani pracy.
Ja miałam jakby <laughs> no, mnóstwo takich jakby doświadczeń, sytuacji, jakby państwo mnie nie widzą, ale ja też jestem wysoką blondynką I to też powodowało czasami jakby to pierwsze wrażenie w momencie, kiedy mnie ktoś widział, że jestem taką słodką <laughs> kobietą, która przyszła i tak chyba się nie do końca orientuje i ma te blond włosy i, i właśnie ja jej coś tam wytłumaczę, tak, bo, bo wiem lepiej i dużo więcej jakby pracowałem, no i jestem w ogóle, w ogóle, w ogóle mądrzejszy. Ale to wie pani co, to jest też, znaczy ja powiem tak, ja powiem tak szczerze, ja również wykorzystuję moje cechy charakteru, które są często kobiece. I szczerze mówiąc, stawiam się po, potem na równi to, to, czym ja robię i często mężczyźni, że tak powiem, <laughs> są stawiani w kącie przez to, bo my też mamy pewne mechanizmy, które możemy wykorzystać. Ja bardzo często wykorzystuję różnorodność kulturową, to znaczy ja się stawiam w pozycji, że ja nie jestem z tej kultury, bo często też jestem w międzynarodowym środowisku i nie do końca muszę, że tak powiem, poddawać się jakimś tam stereotypom, który, który jest dla danej kultury, bo ja pochodzę z innej. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, ponieważ jestem kobietą, daję sobie prawo działania inaczej niż mężczyźni. Jeżeli jestem w gronie męskim, to potrafię czasami zaskoczyć. I w takich sytuacjach, gdy rzeczywiście zdarza się tak, taka, taka, taka sytuacja, o której pani mówi, że przychodzi jakiś mężczyzna i wie lepiej, to ja potrafię zadziałać tak niestandardowo i generalnie też nie jestem w ogóle tym zupełnie speszona, bo ja przecież jestem kobietą, ja wcale nie muszę działać tak jak mężczyźni. I to powoduje też dużą, dużo takie cofnięcie się tej osoby, która jest taka na początku taka, że tak powiem, atakująca, czy taka dominująca, bo ona nie wie, z czym się liczy, ona nie wie, kogo ma przed sobą i ona nie wie, co potem nastąpi, dlatego że mężczyźni w momencie, kiedy mają tam interakcję ze sobą, oni, oni mają pewne schematy, znaczy w ogóle mamy jakieś tam schematy w firmach też, e, powiedzmy sobie, każda kultura korporacyjna jest inna, ale mamy pewne schematy zachowań. Jeżeli kogoś znamy i ktoś jest podobny do nas, już nawet nie idźmy w płeć, bo to może jest za duże takie generalizowanie, ale jeżeli mamy osoby podobne do nas, my wiemy, jak ona odpowie, jak ona zareaguje. W momencie, kiedy ja się zjawiam i <laughs> jeszcze jest taki początek, o którym pani powiedziała, to ja zaczynam działać niestandardowo i ta osoba jakby się cofa naturalnie, bo ona nie wie, czego ode mnie może oczekiwać, jest zaskakiwana moim zachowaniem, tym, co mówię i szczerze mówiąc, kończy się, <laughs> kończy się to zupełnie inaczej niż pewnie ta, ta osoba by chciała. Czyli to jest jedno. Ja wykorzystuję swoje cechy charakteru. Przyznam się szczerze, czasami też moją płeć wykorzystuję w takich momentach, ale też powiem szczerze, korzystam również z mądrzejszych ode mnie, czyli z różnych trenerów, coachów i też poznałam różne techniki też, jak mieć wpływ, mimo to, że jest się w mniejszości. Czyli na przykład, ja podam taki jeden przykład, tak, żeby, żeby, też, żeby też można to zwizualizować jak, tak? Powiedzmy, ja jestem w jakimś tam środowisku rzeczywiście męskim, um, załóżmy, że jestem też jedyną osobą taką no, z jakiegoś międzynarodowego grona, mówię trochę gorzej, wiadomo, po, po, w języku, w którym te osoby mówią. I mamy jakieś, mamy jakieś spotkanie, mamy jakiś trudny dylemat i, i chcemy rozwiązać, podjąć jakąś decyzję. I oczywiście ta większość, która jest w miarę jednolita, tak, Ja nie chcę mówić, że to są sami mężczyźni, ale no, no pewnie się, pewnie się <laughs> Państwo domyślacie i Państwo też domyślacie, że to powiedzmy, że to są wszyscy mężczyźni jednej narodowości, mamy jakiś problem do rozwiązania, wszyscy widzą ten problem tak samo i wszyscy widzą to rozwiązanie tak samo. I teraz tak, ja jestem na przykład w mniejszości, bo chciałabym jednak wnieść głos przeciwny. Taką też mam osobowość, taką też mam rolę w organizacji, ale taką też mam osobowość. Chciałabym wnieść ten, ten głos przeciwny. No i teraz jak tu być słyszaną, tak? Mamy całe tutaj te grono i one są wszyscy, wszyscy są zgodni, tak? Ja jestem ta jedna, która być może akurat w tej sytuacji myśli inaczej. Więc jest też taka technika, żeby generalnie dać się ludziom wygadać. I, i, i jakby pani puszcza ten flow tego spotkania, oni tam gadają, jeden się zgadza, ja nadbudowuję na temat, ja nadbudowuję do tego, co powiedział kolega, zgadzam się w pełni, dodam to i ten następny znowu się zgadza z tymi kolegami. Ja czekam do ostatnich pięciu minut spotkania, pięciu, czterech i na samym, na samym końcu wypowiadam swoje zdanie, które jest inne. Wywracam tą dyskusję, jakby ta cała, to całe popieranie się, wspieranie się i nadbudowywanie, co powiedział kolega, traci na wartości, bo ja mówię to w ostatnich minutach, to wywraca trochę dyskusję, więc jest po pierwsze trochę, aha, i to, to jest po pierwsze, że, że, że wprowadza jakby nowy, nowy taki powiew świeżości. Po drugie, wszystko, co jest powiedziane na końcu, jest jakby automatycznie trochę przez nas podświadomie traktowane jako podsumowanie danego spotkania. I to są takie techniki, których można użyć, gdzie nawet będąc w mniejszości, nawet będąc jakąś tam osobą, która z różnych powodów, czy też narodowości, płci, wydaje się być dla tego grona, który siedzi obok, no, osobą, która jest słabsza, mniej merytoryczna, no nie wiem, nie rozumie, o co chodzi, mniej doświadczona, to można takimi technikami jakby nadrobić i w tym momencie jakby nie dość, że wywrócić spotkanie, to jeszcze może ono się zakończyć tak, że jakby to moje odrębne zdanie tej mniejszości stanie się tak naprawdę podsumowaniem tego spotkania. Także tych technik jest mnóstwo, ja podałam tylko jeden przykład, ale wydaje mi się, że to jest świetny przykład, jak można, jak można sobie poradzić również z takimi sytuacjami.
Ja myślę, że nie jestem odosobniona w swojej, w swojej takiej, takiej refleksji, kiedy powiem, że to na pewno jest wskazówka na tyle cenna, żeby ją nawet gdzieś zapisać i stosować często podczas spotkań, które mogą być co do przebiegu których nie jesteśmy, nie jesteśmy pewni albo chcielibyśmy i chciałybyśmy, żeby poszły zgodnie z tym, co, co mamy w głowie. Ale zastanawiam się, bo wszystko to, co pani mówi, właściwie wpisuje się w taki obraz kobiety alfa, prawda? My bardzo rzadko, to jest też symptomatyczne, my rzadko mówimy o kobietach alfa, mówimy o mężczyznach alfa, prawda? I zwykle nawet samcach alfa. Ale takie określenie kobieta alfa, ono się pojawia rzadko. I znowu wydaje mi się, że to, a nawet mam pewność co do tego, że to jest kwestia tej takiej paternalistycznej kultury, mizoginistycznej też, w której, w której my jesteśmy zanurzone bardzo mocno. I teraz tak, kiedy mężczyzna jest asertywny, jest po prostu asertywny, ale kiedy kobieta jest asertywna, mówi się o niej, że jest agresywna właśnie. Kiedy mężczyzna jest stanowczy, ona znowu jest agresywna i tak dalej, i tak dalej. Kiedy kobieta jasno stawia granice, jest trudna, ale mężczyznę trzeba za to szanować. I takich, um, takich odwróceń jest bardzo dużo, prawda? Ja ciekawa jestem, czy Czy pani się też z tym spotkała, kiedy z takim innym postrzeganiem kobiet, no bo przecież kobiety są bardziej emocjonalne, przecież są, mają inne kompetencje, więc kiedy ona jest histeryczna, on jest po prostu bardzo stanowczy.
Tak, tak, tak. To ja akurat jestem właśnie taką kobietą alfa. <laughs> Więc ja, ja wszystkim zawsze mówię, że ja jestem kobietą alfa i dla mnie jakby to jest określenie, które jest zupełnie normalne. Ale podkreślam to również dlatego, że to jest właśnie taka osobowość, która no, jest właśnie predysponowana do zajmowania właśnie tych wysokich stanowisk. Powiedziałabym nawet wręcz, że jeżeli nie jest się tą kobietą alfa, to może być trudno, że tak powiem, przeżyć, czy, czy też zdobyć takie stanowisko, a potem, jeżeli się już nawet je zdobędzie, to, to przeżyć. Więc ja zawsze mówię, że jestem kobietą alfa, bo dokładnie tacy ludzie zajmują takie stanowiska, czyli gdzieś tam na, na, na szczycie, na szczycie firmy w zarządach, tak? To jest, to jest po pierwsze. To nam też pozwala patrzeć na równi, czyli ja jestem równorzędnym partnerem dla moich kolegów z zarządu, a nie gdzieś tam jakąś tam słodką blondynką, dziewczynką, która gdzieś tam biega za nimi i pyta się, czy jej wolno. Ja się nigdy nie pytam, <laughs> czy mi wolno. Ja wiem, co mi wolno, czego nie wolno, co muszę skonsultować, a czego nie muszę i gdzie jest moja, mój obszar decyzyjny. I szczerze mówiąc, bardzo z tego korzystam. Um, I znam ten jakby zakres. I, ale jestem tą kobietą alfa. Um, czy to dobrze, czy źle? <laughs> To zależy. Dla tego stanowiska to bardzo dobrze. Natomiast no pewnie dla innych rzeczy to, to nie musi być akurat, do, czy do, dla innych stanowisk, czy dla innych ról to nie musi być akurat <laughs> najlepsza cecha. Ale powiem tylko tak, ja podkreślam to, że jakby nie wszystkie kobiety muszą być w zarządach i też nie wszystkie kobiety marzą o tym, żeby gdzieś pracować w jakimś biurze od ósmej do szesnastej. Każda ma swoją, każda ma swoją ścieżkę. Ja akurat jestem taką kobietą, mam taką osobowość, podkreślam i komunikuję też tą moją osobowość. Zresztą tak nie będę komunikować, to każdy ją zobaczy po krótkiej rozmowie ze mną, ale ja komunikuję, ale są też kobiety, które nie są tymi, tymi kobietami alfa i które po prostu wybrały jakby inną ścieżkę zawodową. Ale ja oczywiście to robię, ja jestem taką kobietą i ja widzę też czasami to, co właśnie pani mówi, trochę szok. Tym bardziej, że ja często robię pierwsze wrażenie zupełnie <laughs> inne niż, niż potem się wydaje, właśnie ze względu na mój wygląd fizyczny. Natomiast ja to uwielbiam, szczerze mówiąc, bo ja uwielbiam zaskakiwać. I też chciałabym też pokazywać nie tylko kolegom, że są też takie kobiety, które są silne. I ja tą siłę też w pewnym sensie, ona się może nawet czasami podświadomie, czasami świadomie, a czasami podświadomie demonstruje. Tak jak mężczyźni, no tak jak mężczyźni, którzy są menedżerami wysokiego szczebla, też demonstrują, tak? Każdy z nas ma jakieś tam insygnia władzy, pewne, pewne zachowania. Ja jestem taka sama, tak? Czy ja jestem taka sama, więc oni wiedzą już, że mają u mnie, we mnie równorzędnego partnera. Do mnie rzadko ktoś podchodzi, próbuje mi tutaj patronizować i powiedzieć, o dziewczynko, to ja ci pokażę drogę. To już musiałby być naprawdę śmiałek albo zupełnie niezorientowany w sytuacji. I bardzo szybko się zorientuje, że chyba coś jest nie tak. Więc do mnie rzadko podchodzi właśnie przez to, że, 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 że ja się tak zachowuję. Także No ale takie cechy mam, także, ale rzeczywiście postrzeganie właśnie kobiety jako kobiety uległej, która się pyta, ono dominuje, ale powiem jeszcze jedną ważną rzecz. Ono niestety nie dominuje tylko u naszych kolegów, czy u mężczyzn, czy w ogóle w organizacji, w społeczeństwie. Ja mam problem z tym, że ono często dominuje właśnie w głowach kobiet. I to na przykład, gdzie skupia się moja praca w mojej firmie, gdzie ja mam bardzo dużo ról takich jako mentor, jako sponsor networku kobiecego, jako też opiekun talentów. Ja bardzo często pracuję i głównie skupiam się na pracy z młodymi kobietami, bo to mi chyba sprawia największą radość. Pracuję właśnie nad tymi cechami, żeby one same o sobie tak nie myślały, że one muszą być miłe, uległe i muszą się pytać o pozwolenie. I bardzo często wkraczam, interweniuję, mówię, słuchaj, a czy to nie jest twój zakres odpowiedzialności? A, a pomyśl sobie, czy jakby twój kolega miał dokładnie ten sam dylemat, czy on by się zapytał, czy może. Próbuję w nich tak jakby tą taką iskierkę zaskrzepić, że one są naprawdę na równi, I, i, ale widzę ten problem często, że to nie tylko jest tak, ja dlatego, dlatego ja, ja bym chciała też tu taki balans pewien złapać, tak, bo fajnie jest być kobietą, powiedziałacie mężczyźni, to nam coś tam, bo w ogóle na nas patrzą i w ogóle nas nie chcą. Ja mam również problem z tym, co siedzi w naszych głowach. Często tych młodych kobiet, które nie są pewne siebie, mówią, o kurczę, ja to tego nie umiem i tak dalej. Oczywiście jest dużo lepsza niż kolega, ale ale ona myśli, że, że tego nie umie. Albo właśnie takie postrzeganie siebie, że ja muszę być miła, grzeczna, że jak ktoś nie chce, żebym coś powiedziała, to ja tego nie powiem. I staram się właśnie je tak jakby trochę też nawet podburzyć. Ja często robię takie prowokacje, nawet się zachowuję trochę tak, um, przekraczam granice tego, co normalnie bym zrobiła, żeby trochę przerysować moje zachowanie, żeby pokazać tej młodej kobiecie, o co mi chodzi, tak? Że taka postawa to też jest okej i jeżeli chcę iść do przodu i chcę też wpływać na jakieś opinie, chcę mieć, pokazać swoje zdanie, ona musi niestety też w swojej głowie zmienić tą, tą swo- postrzeganie samej siebie. Także tutaj jakby ten problem moim zdaniem dotyczy jakby obu stron.
To jest na pewno kwestia socjalizacji w dużej mierze, bo przecież to jest bardzo taki stary i archaiczny właściwie podział. To, co niebieskie, jest chłopięce, a to, co jest różowe, jest dziewczęce, kobiece, prawda? Więc dziewczynki mają być właśnie miłe, ładne, uśmiechnięte, mają być cicho, a chłopcy mają być dzielni, odważni, zdobywać, prawda? Ale właśnie z tym przesłaniem właściwie chciałam Państwa zostawić. Po prostu nie pytajmy o pozwolenie, stawiajmy granice, nie pytajmy o pozwolenie, bo cicho już byłyśmy i grzeczne też już byłyśmy. A Państwa i moją gościnią była Joanna Kępczyńska, członkini zarządu grupy E O N Polska. Bardzo Pani dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
To był podcast Wysokich Obcasów.
Autopromocja. Podcast powstał w ramach akcji Życie zawodowe – Rozmowy o pracy. Czytaj więcej na wysokieobcasy kropka pl ukośnik życie zawodowe.